Nazywam się Malwina List, marketing manager Volvo Car Kalisz. Dzisiejszy wieczór, wyjątkowy wieczór, roadshow Volvo EX90 na jeden dzień w Kaliszu, premierowo w restauracji KTW Park w Parku Miejskim. To był wyjątkowy cały dzień otwarty dla naszych klientów, gdzie każdy mógł zasiąść za kierownicą tego auta, dotknąć, zobaczyć go na żywo po raz pierwszy.
Witam serdecznie, mam na imię Norbert Kruziński, jestem przedstawicielem marki Volvo. Samochód, który stoi przed nami, jest najbezpieczniejszym i najnowocześniejszym samochodem naszej gamy. Głównym elementem tego samochodu jest LIDAR, czyli urządzenie, które widzimy na dachu samochodu. Jest to urządzenie, które na 250 metrów przed nami widzi wszystko, co nas otacza. Dodatkowo jest wspomagany 8 kamerami, 16 ultradźwiękami i systemami innymi bezpieczeństwa. Oprócz tego, że posiadamy niesamowite systemy, to auto ma bardzo duży zasięg. 585 km jest to zasięg, który według WLTP pokona samochód w normalnym cyklu średnim.
Myślę, że to było takie podziękowanie nie tylko dla naszych klientów, ale także dla mieszkańców Kalisza, bo mam wrażenie, że zapanowała tutaj w naszym mieście monada Volvo.
Także wsiadaj do tego auta i czuj się bezpiecznie.
Bardzo dużo pracy, bardzo dużo przygotowań, ale też piękne zakończenie wieczoru, kolacja degustacyjna i koncert, który odbył się na rzece Prośnie w wykonaniu Doroty Wróblewskiej.